Było tu? Ej, to mogę ten. Ale nie, o, wymachiwanie w ruchu też spoko się wydaje. Czekaj. To? Nie. E? To było tu? Tak, no. O, i teraz mam to. A, i teraz będę miał jeszcze mocniejszy atak. No, czuć mocniejszy. Aha. <laughs> To szkoda, że chłop robi ten atak na start już. Wow. Wow. Duchielce mnie biją. Nie no, to mnie nie leczy. No to ja już w sumie nie wiem, co mnie <laughs> leczy. Zużycie punktu koncentracji powinno mnie healować. A może to delikatnie, delikatnie leczy? Fuck! Wow. No. Yy, to chciałem przytrzymać. Au. O! Udało się uniknąć. Yy, tak i tak.
Fuck. Znowu robi to, dobra. Nie! Oj, serio? O, debil. <laughs> O. Ej, to jest... Zaczynam dostrzegać tego. Zajebistość w tej przemianie, bo to teoretycznie daje mi drugi pasek zdrowia, nie? No właśnie. Podoba mi się to. I teraz czekaj. Naszyjnik z opali. Unikatowy przedmiot. Dawaj mi to. Krew żelaznego byka to nie był żelazny byk. Byk. Można pochłaniać duchów bez wskazówek? Eee? Jakich wskazówek? O, ty, tu mam jakieś... Ty, trzy procent szans na kryta mi to daje. Fajne. A to co dostałem? Stać się kimś wielkim trzeba wysilić... E, wysilić się bardziej niż komar wysysający krew z żelaznego byka. To właśnie potrzebuję, żeby wzmocnić swego ducha. W sensie co? Wyssać tego? <laughs> Krew? Z byka? W sumie? To nie brzmi jak coś głupiego. Mówiłem, że mi się uda, lol.
O lol, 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 to tak nie rób. Mogę się tu? Mogę. Czy ja to sięgnę? Nie. Dobra. Tam nie chcę iść. Nie wiem czemu jakoś tak niepewnie się na tych kładkach czuję. Czy tu się zrespił właśnie ten dzbanek? Nie, on tam był. Co to, kolejni przeciwnicy?
You'll never.
Dobra, najpierw to chcę tamtego sobie rozwalić, bo on będzie z tego łuku strzelał. Teraz tego, bo jest słaby. O! O! Powiedziałem to, po czym nie trafiłem z ataku. Dawaj. Ładuj. Ładuj. Jebut! O! No tak, z takim jeszcze nie walczyłem. Świątynia Guanyin.
Shh, keep quiet. You don't want to set off that beast. In the backyard is Black Wind Guai's ally, calls itself Lingxuzi.
Jakiej bestii?
Considering your strength, I suggest you... Oh, no. Get away while you can, little monkey.
Little monkey! Przecież nic się nie dzieje, co ty? U, mogę pancerz wytworzyć. <laughs> Trzyma. Czemu to tak dziwnie wygląda? Co mi to daje? Szybki pielgrzym. Unikalny efekt. A to jest wola. Ten zasób do tworzenia pancerzy, okej. Mogę coś jeszcze? Odzienie pielgrzyma. Umiarkowanie zwiększa szybkość sprintu. Każda sekunda sprintu umiarkowanie zwiększa wskaźnik ataku. Ten efekt może kumulować się maksymalnie dziesięć razy i przestanie działać po zatrzymaniu się. No, ciekawe. Wiki na ręce pielgrzyma. Czy tylko to mi korzystanie z tykwy podczas sprintu. Dawaj, przyda się. Mm.
Tak. No to jak już wszystko, to wszystko skrawcę. Ostatnio na buta stać mnie. Tyle razy z nimi walczyłem, że mnie stać. Jakie ja mam te buty. W sensie buty. Łapy. Teraz zauważyłem to dopiero. Oj, śmieszne ty. Że ja teraz wyglądam. No, trochę jak w piżamie takiej, ale... O! O! Ej, a to nie jest do medytacji czasem? Hmm. Grzyby. A! Więc to jest ten, ten. Co mi zwiększa atak. I to zniknie tak, jak się zatrzymam. Okej. Uuu, item. Co tam? Niewielki kawałek złota i ten. Coś mi się wydaje, że ten tu przesadza, że to wcale nie będzie ten.
Once you pass that gate, there's no turning back.
Że to nie jest walka z bossem raczej. Jakoś tak... No nie wiem. Dopiero co była walka z większym bossem i teraz nagle by miała być kolejna? Tak od razu? To jeszcze z jakimś mega supermocnym? Według tego, co on mówi? Nie wiem, jakoś mi to nie siedzi. Ale idę! A, chyba że tamtego ducha trzeba było pominąć i to jest walka z bossem dopiero. Ale fajny! Jaki puchaty! Ale on ma mało zdrowia w porównaniu do tamtego tego. Nie biegniesz. Ale jak on jest taki puchaty, to on się będzie ten lepiej palił, nie? Chodźże tu! No chodźże tu! No i mi zepsuł tego.
O, wow, ale mi uniki wychodzą. Nie. Nabył się na mnie. A, ja nie mam tego, bo ja odpoczynku nie zrobiłem. No chodź, że tu. Fuck. Fuck. Ginę za tylko i wyłącznie dlatego, że nie zrobiłem uniku, nie? E, uniku, Boże. Nie! A, już go miałem ten. Czarować, hehe. E, nie zrobiłem odpoczynku, przez co mi się tykwa nie zrespiła. Totalnie o tym zapomniałem, nie? A, taki prosty bosik, no. Tylko to, że zdupcył i nie udało mi się go podpalić, to mnie zdenerwowało. Chodź. O! Ale on zasuwa w ogóle jak biega. O. A jak mnie trafia, to już w ogóle zajebiście. O! Co jest? Co on nagle taki? I w dupę. Nie w dupę, ale niech będzie. Gryzł mnie? <laughs> Lol. Chodź tu. No już taki mądry. No dawaj! Wow! Jak się szybko wyrwał, ty! Wow. Fuck. Nie, bo... Au. A, to on mi wtedy zrobił. Fuck.
What? What the fuck? Ale dziwne czasami są animacje w tej grze. Są momenty w ogóle, w których przeciwnik nie, nie trafia, a coś mi robi, nie? Dziwne strasznie. A przynajmniej udało się go tym razem ten. Ła, serio? O wow! Tak. Dobra, podpalony. O wow, what the fuck? O wow! Ty, to było fajne nawet. O wow. O. Fuck, unik prosto w to. Fuck! Co on robi? Żyje? Fuck! To. Fuck. Fuck! <gasps> Nie miałem tego! Energii na unik. A, tak blisko, tak daleko.
E? Co za szkarłat duszy? Czemu mi... Aha, dobra. Zaczynam ogarniać dopiero teraz, czemu ten... Czemu czasami moja postać zaczyna robić ten atak, po czym go przerywa od razu. Bo ja przecież mam też swoją tą... Swoją wytrzymałość określoną. Wspominam o tym. Chodź tu. Znowu? No i git! Okej. Ale mam cztery. <laughs> Co, dostałem do niego coś? Maska szarego wilka. Serio, dostałem
Now, you might as well take a good look around. A great...
rdzeń umysłu. Tak, bo on coś do mnie mówi.
The Black Wind Guai had gifted the wolf. Finding it would be a deserving reward for that fight.
Dobra. Czy ja tu mam coś nowego? Nie, ale tu mam coś nowego. Znaczy zwiększenie do obrażeń zadawanym wrogom z krytycznym poziomem zdrowia. I trochę to lepsze, ale brzydko wygląda. Chociaż małpiego ryja nie widać. <laughs> A, i to mi sekundę tego, nie? Hm. No nie wiem, czy to lepsze, czy nie. Tu coś na pewno dostałem. Co to jest? Niebiańskie lekarstwo. Pokaż. Hmm, tak se. Dobra, on coś mówił, że mam się rozejrzeć, żeby coś znaleźć. Tu coś jest? To to? Nie.
Hmm. O, tam jest grzyb. I woda. Hmm. Chyba, że to po prostu tu. Mogę tu iść na przykład? Jest tu cokolwiek? Czy to po prostu przejście? Okej. A tu coś jest, tu nie ma nic. Tabletka niebieskiego nefrytowego lotosu. Lekarstwa niebios. Ogromnie zwiększa maksymalne zdrowie. Uu. A, to ile mam teraz H P? trzysta dziewięćdziesiąt. To mi dało pięćdziesiąt? Dobrze mówię? Może co mi powie dalej, ziomek? Jakieś nowe pancerze do wytworzenia. Właśnie, skąd ja w ogóle mam brać te te? Coś było. W tym miejscu można wytworzyć nowy pancerz. To nie o to mi chodziło do końca, ale okej. A, myślałem, że się coś włączy dalej, cutscenka jakaś, że coś mi powie, ale... Jak nie, to nie. Czekaj, bo mi tu dynga non-stop ten. Yy, to? Nie to chciałem. To mi chyba dyngało. O. Ciekawi mnie, kiedy jakąś nową broń znajdę. A nie, nie, nie mogę crafcić. To jest tu.
What should I do? I'm caught in a tight spot.
O! Kto to?
Come closer and fear not.
Duży pan.
Noble blood doesn't prey on travelers like you.
To jest koń! <laughs>
You don't look like a Yaoguai from these parts. Uh, have you come to earn the Black Wind King's favor?
Hmm. <laughs>
Ah, hear me. That bear is but a hollow shell. He can grant you nothing. Don't waste your time on him.
Jaki niedźwiedź? Jaki niedźwiedź?
He lies about cheating death and even the treasures. His followers are, all of them. Black Wind Guai is a sly one. He preaches virtue with a heart full of greed.
Mgła i czarnego wiatru.
Oh, I won't entrust him with my plea.
Co to, z Metina ten? <laughs>
I don't know why you are here. Now I'm pressed for time. I don't know why you are... Now I'm pressed for time.
Bardzo, bardzo mu się śpieszy. sto procent, że on tu będzie siedział cały czas. Tu mogę zrobić? Nie. O, a tu! <gasps> Tu jest ten! Do medytacji. Wiesz, że on się tak wycofuje. Nie, że od każdej strony może do tego usiąść, tylko koniecznie od tej jednej. Co jak co, ale mega ładnie tu. O! Co za pokazanie przeciwnika. Ja, wydaje mi się, czy mojej maski nie ma? Jest maska. O, mam dwie iskry. No tak, trzy nawet, wow. Bo za pokonanie przecież tego ziombla. Dużego. U, ile nowych rzeczy. Każdy poziom talentu umiarkowanie zmniejsza koszt wytrzymałości naładowanych silnych ataków. O, to fajne. Zwiększa obrażenia zadane przez wszystkie kombinacje rozmaitości. Dalej nie ogarniam tych kombinacji. Czy to są po prostu maszowanie przycisku? No, wskaźnik redukcji obrażeń po naładowanym silnym... Redukcja obrażeń? Co? Nie wiem, to mi się podoba. Może na maksa za to ten. To też bym mógł sobie potem wydać. Co to ten? Aha. Dobra. Teoretycznie te punkty mogę sobie przywracać, ale nie wiem jeszcze na jakiej zasadzie dokładnie to działa, więc wolę nie próbować. Tu sobie przeciwnik łaził przedtem.
Always the monkeys! That monkey is
Ej, zaraz kolejny level.
Who are you to trouble this grand mountain?
Nie trafiło. Hm.
Now,
O!
O ty! No i git. Git Majones. A co to? <gasps> To jest skrzynka. Ale fajna. U. Co dostałem? Duch kamienia razy trzy. Pamiętam, co to robiło. U, tu coś jest. Jest to więcej tych rzeczy? Ej, ale w sumie przecież mogę zrobić to, co chwilę temu powiedziałem. Że tu sobie dam punkta. O, żaba biegnie. Wybuchła. O! O, zbieranie itemów sprawia, że jestem nieśmiertelny. <laughs> Dobrze wiedzieć. Co to? O, kolejny duszek. Ciekawi mnie, czemu tego fioletowego tam nie mogę podnieść.